Jestem na wystawie Zaginiony Wawel. Proszę bardzo, jak to wszystko pięknie wygląda. I idziemy do podziemi. Tu jest ogólny zarys, prawda? No a tu zaczynają się te podziemne części, które były dawnym Wawelem, prawda? Tu czuję bardzo silne energię. Proszę Państwa, naprawdę tu są różne pozostałości, niezbyt dokładnie opisane. To jest chyba fragment tego kościoła Feliksa i Adauchta i Najświętszej Marii Panny, a tu jakieś są inne, prawda, pozostałości. To mi wygląda właśnie na Feliksa i Adauchta, które tam z początku jest dokładnie zrekonstruowane. Niestety tu nie ma dokładnych opisów, ale jest wiele metrów poniżej obecnego poziomu gruntu. No nie wiem, z 8, 10, może nawet miejscami 12. I proszę Państwa, jest to wszystko bardzo ciekawe. Tu nam zagrodzili wejście i coś jest zaszklone. Prawda, jest zagrodzone, zaszklone. Tu są kolumny. No tu są już mniejsze różnice. Tu jakieś, nie wiem, dodatkowe zabezpieczenia chyba. Tu widać, że dawne były mury, tylko szkoda, że nie ma opisu. Prawdopodobnie jak jest przewodnik, to o, tu jest z drugiej strony ta rotunda Feliksa i Adauchta. Prawda, to są jakieś podziemne wręcz, nie wiem, źródła czy co. Czyli tu na przyszły raz trzeba przyjść z przewodnikiem, nie tak solo. No proszę Państwa, tu widać, że się dużo działo przed wiekami na tym Wawelu. I teraz idziemy dalej. Właśnie tu jest makieta tej rotundy Feliksa i Adauchta. Tutaj jakieś dawne fragmenty krużganków królewskich. Jakieś płytki ceramiczne, to mnie mało interesuje, czy sandałki, prawda. No i tak mniej więcej miał wyglądać właśnie, tak mniej więcej miał wyglądać kościół Bazylika Świętego Gereona przed wiekami.
A tu pisze, że tak mogła wyglądać katedra wawelska w XI-XII wieku. No jest to bardzo ciekawe właśnie. Szkoda, że dobrze nie jest oświetlona ta druga wieża, ale ją widać. Proszę, tak <clears throat> wyglądał gród wawelski między XI a XIII wiekiem mniej więcej. Tu mamy jakichś biskupów. O, podkowy. Różne wyroby. Proszę bardzo, ja nie mogę zbyt długo, bo mi się skończy pamięć, prawda, w tym telefonie, bo inny, lepszy mam rozładowany prawie że, więc po ciemku działa. No a tu